Dzień dobry, dzień dobry. Hello. 6 rano, moi drodzy, ja nazywam się Anna Antoniak, jesteś na moim podcaście Słowo Miłości na Dziś. No jestem dość kontrowersyjna, szalona, spontaniczna, dająca do myślenia i przede wszystkim jestem sobą, więc możesz usłyszeć tutaj różne rzeczy, jeżeli jesteś pierwszy raz, ale miło mi Cię poznać, miło, że jesteś, być może Ci się spodoba, być może też nie. Szanuję wszystko, więc chciałam powiedzieć, że moje podcasty ukazują się każdego dnia jako Słowo Miłości na Dziś na kanale, na kanałach, przepraszam, do słuchania aplikacji, na aplikacjach do słuchania podcastów, takich jak Spotify, Google Podcast, Anchor, Apple Podcast, możecie ich też słuchać na YouTubie, na kanale Ludzie Sukcesu oraz na blogu annaantoniak.pl. <clears throat> Możesz się zapisać na moją najnowszą książkę, Jak uleczyć zranioną duszę. Otrzymasz dodatkowe jakby bonusy, przesyłkę i piękną zakładkę oraz długopis, prezent i dedykację ode mnie, tylko dla tych osób, które się zapiszą i które są zapisane na liście i które otrzymają, znaczy będą chciały jakby zakupić to w pierwszej kolejności, bo do nich pójdzie pierwsza informacja na ten temat, dopiero później pójdzie to w sieć, więc oni mają pierwszeństwo. I jeżeli jesteś na tej liście, to jesteś w dobrym gronie, o, można tak powiedzieć, czyli masz przywileje. Dobrze, a dzisiaj właśnie chciałam porozmawiać na temat zranienia. Trzymaj się, dopóki Twoja radość nie nadejdzie. Jest to w Psalmie 35. Zobaczcie, fajną rzecz powiedział pastor Artur Śmieja, że lepszy jeden najgorszy dzień z Bogiem niż najlepszy bez Niego. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli odczuwasz dzisiaj ból, a ból jest nieuniknioną częścią życia i rozwoju, więc jest to pożyteczna część życia, bo bez bólu nie rodzi się piękno. Po prostu, zobacz, dziecko się rodzi w bólu. No, to jest najpiękniejszy cud, jaki mógł być, jaki Bóg stworzył na tym świecie. Ty się urodziłeś, ale twoja mama musiała wycierpieć, żebyś przyszedł i żebyś przyszła na ten świat. Więc zatrzymaj się proszę i pomyśl, co bolało cię kiedyś, czego doświadczyłeś, przez co przeszedłaś. Przeszedłaś. Co ja gadam? Przez co przeszedłeś. I Co sprawiło, że dzisiaj dzięki temu jesteś silniejszą osobą. W ogóle ciężko mi tak mówić do Was, przeszedłaś, przeszedłeś, byłeś, byłaś, bo słuchacie mnie jako kobieta, jako mężczyzna, jakbym nie mogła mówić po prostu do jednej grupy ludzi. No ale nie mogę, bo przecież Was jest tutaj iluś, ileś i jakieś grono osób, które mnie słucha i są to kobiety i mężczyźni. I sama teraz jakby się zagubiłam w tym wszystkim. I naprawdę, jeżeli czasami robię taki błęd, to proszę wybaczcie mi, ale muszę jakby nad tym pracować. Widzicie, sama muszę nad tym pracować i nie jest to dla mnie komfortowe, bo muszę powtarzać dane słowo w różnych jakby odmianach. Więc zatrzymaj się proszę i pomyśl nad tym, co bolało Cię kiedyś albo przez co ostatnio przechodziłeś, co dzisiaj uważasz za błogosławieństwo i jesteś wdzięczny za to, że to się skończyło, ale jednocześnie za to, że to się stało, bo dzięki temu jesteś dzisiaj taką osobą. Ja na przykład dziękuję Bogu za to, co przeszłam w swoim życiu, choć był to ogrom bólu, naprawdę łez wylanych i płaczącej duszy i pękniętego serca wiele razy, ale dzisiaj uważam, że tylko dzięki temu jestem takim człowiekiem, jakim jestem. Jestem taką kobietą, jaką jestem. Jestem kimś, kto może pomagać innym i dzielić się też z innymi. Dlatego, że jeżeli pracuję z kimś jeden na jeden na sesjach i terapii, to ja nie jestem teoretykiem, ja jestem po prostu praktykiem. Przeszłam naprawdę ogrom zdarzeń, z których wyciągnęłam lekcje, które przerobiłam jakby na sobie i nad którymi pracowałam, żeby je zmienić. I dlatego łatwiej mi jest rozmawiać z ludźmi i przekazywać pewne schematy, ćwiczenia i rzeczy, które mogą od razu jakby wprowadzić do swojego życia. Jeżeli jesteś osobą taką, którą pragnie coś zmienić i wiesz, że nie radzisz sobie sam i chciałbyś albo chciałabyś po prostu popracować ze mną, napisz koniecznie, zajrzyj na stronę, tam również znajdziesz ofertę, jeżeli ona już jest dostępna, ponieważ strona się właśnie jakby tworzy nowa i cały sklep, więc w zależności od tego, kiedy to przesłuchasz, ja jestem otwarta. I trzymaj się, dopóki Twoja radość nie nadejdzie. Nie rezygnuj z tego i nie poddawaj się, że coś jest teraz nie tak, bo tylko dzięki temu, że jest trudno dzisiaj, jutro będziesz cieszyć się czymś innym. Zobacz, Bóg jest, tak jak mówiłam, nieuniknioną częścią życia i rozwoju. Ból Ból jest nieuniknioną, tak? Częścią. A Bóg pomaga jakby nam przejść przez to. I tak jak powiedziałam, lepszy najgorszy dzień z Bogiem niż najlepszy dzień bez Niego. Bo co z tego, że będziesz się radować? Dla kogo? Dla samego siebie. A kiedy wiesz, że jakby Bóg maczał w tym swoje palce, jak ogromną wdzięcznością przepełnia się Twoje serce i przepełnia się Twoja dusza. I jak drobne, małe zmiany czasami prowadzą do wielkich sukcesów i wielkich rzeczy. Ten mały sukces, który robisz każdego dnia, przełoży się za chwilę w wielką Twoją radość, że dokonałeś czegoś i dokonałaś coś. Ten ból, słuchajcie, który dzisiaj może masz, informuje Cię, że coś na przykład dzieje się z Twoim ciałem, jeżeli coś Cię boli. Wiesz, że musisz coś zmienić, że musisz zaprzestać jeść czegoś, albo zacząć coś jeść, albo ćwiczyć, albo nie wiem, więcej chodzić, albo iść do lekarza, tak? Po drugie, ból zmusza Cię do przyznania się, że jest jakiś problem i trzeba coś z tym zrobić. Czy to ból duchowy, czy to ból fizyczny, tak? Wiesz, że musisz coś z tym zrobić, czyli coś daje Ci znać. Może Ci się to nie podobać i nie chcesz się poddać leczeniu, ale jeżeli masz wiarę, to wiesz, że przez to przejdziesz. I jeżeli jesteś przy Bogu, znasz Boga albo chcesz Go poznać, to wiesz, że On bardzo chętnie Ci pomoże i przeprowadzi Ci to i będzie Ci o wiele łatwiej, lepiej i lżej przejść przez to. To jest fantastyczne. I moi drodzy, im bardziej walczysz z tym bólem, tym silniejszy on się stanie i dłuższy będzie proces tego uzdrowienia. Jeżeli zobacz, boli Cię głowa i skupiasz się na tym, że boli Cię głowa, to dalej ona Cię boli. Ale jeżeli Ty nie skupiasz się na tym, że boli Cię głowa, chociaż wiesz, że boli Cię głowa i na przykład mówisz sobie, że dziękuję za uzdrowienie i nie przyjmuję tego bólu do siebie, więc jest całkiem inaczej, kiedy zaczynasz robić coś i jakby zapominasz o tym bólu głowy i za chwilę on sam przechodzi, bo Ty nie godzisz się na to, że coś Cię boli albo nie chcesz tego, żeby Cię to bolało. Nie wiem, na jakim jesteś etapie, procesie rozwoju, ale to często działa w moim przypadku. I na przykład uzdrowiłam, pojawiało mi się tutaj taka pewna jakby krostka Takie coś koło ust jakiś czas temu. I ja sobie po prostu mówiłam każdego dnia, że dziękuję za uzdrowienie, dziękuję za uzdrowienie, dziękuję za uzdrowienie. I ja sobie wyobrażam, że już po prostu tego nie ma. Było zimno, właśnie wtedy były takie mrozy i mi te cały czas tutaj mnie bolało i tak jakby mi pękało tutaj taka skórka. I mnie to piekło. Więc ja mówiłam, że dziękuję za uzdrowienie. I nie poszłam ani do lekarza, ani nie brałam niczego. Po prostu mówię dziękuję za uzdrowienie. Smarowałam sobie tylko usta wazeliną, żeby jakby nawilżyć sobie usta, kiedy wychodzę na dwór. Za największą radość uważajcie te chwile, gdy jesteście poddawani przeróżnym próbom. Wiedzcie, że takie doświadczenie waszej wiary kształtuje wytrwałość. Wytrwałość natomiast niech was prowadzi do dzieła doskonałego, abyście byli doskonali, nienaganni i bez jakichkolwiek braków. Jakuba 1, 2, 4. Za największą radość uważajcie te chwile, gdy jesteście poddawani przeróżnym próbom. I powiesz, jak ja mam się cieszyć, jeżeli dzisiaj w moim życiu jest źle? Ale jest dalej napisane. Wiedzcie, że takie doświadczenie waszej wiary kształtuje wytrwałość. Czyli jeżeli mimo coś się dzieje w twoim życiu, a ty cieszysz się, bo wiesz, że to jest po coś, zobacz, ta trudna chwila jest po coś i cieszysz się mimo tego, że jest źle, radujesz się, bo wiesz, że za chwilę, jak to przejdziesz, nastąpi przełom i przejdziesz wyżej, i przejdziesz dalej, i przejdziesz głębiej i otrzymasz coś, czego byś nigdy nie dostał, gdybyś właśnie tego nie przechodził. Rozumiemy? To jest wspaniałe. Też kiedyś tego nie rozumiałam, że ból, który właśnie dzisiaj przechodzisz, masz się cieszyć mimo wszystko, tak? Ponieważ jutro już będzie radość. Wieczorem bywa płacz, lecz rano już wesele. Psalm 35, tak? Wieczorem bywa płacz, lecz rano już wesele. Dzisiaj jest dzisiaj. Koniec. Jutro wstajesz, jest nowy dzień, nowe serce, nowa radość. I ten dzień się zakończył. Moi drodzy, to myślę, że było na tyle. Chciałabym, żebyście zapamiętali tą jedną rzecz, może dwie z dzisiejszego spotkania. Wierzę, że jest to wartościowe dla Was. Udostępniajcie, skomentujcie, wspierajcie mnie na Patronite i ja Was ściskam. I do usłyszenia już jutro o 6 rano. Bye!
Oh, thank you.
Witam Cię, mój słuchaczu, moja słuchaczko. Dziękuję Ci za to, że jesteś. Wierzę, że te krótkie przesłania i te dłuższe, które słuchasz, oddziałują na Twoje życie w sposób pozytywny i wzrastający. Napełniają Cię miłością, wiarą i dają Ci jakby pęd do tego, żeby zmieniać swoje życie na lepsze i być lepszym człowiekiem. Jeżeli czujesz w sercu i chciałbyś pobłogosławić ten projekt i to, co tutaj robimy, to, co robię, to zapraszam Cię, możesz w poniższym linku tutaj na Patronite zasubskrybować i po prostu wspomóc to, żebyśmy mogli tworzyć coraz bardziej wartościowe treści. A w tym roku mamy naprawdę wiele planów, nie dość, że wydać książki, poprowadzić szkolenia, to jeszcze spotykać się z ludźmi, którzy osiągają niesamowite sukcesy w Polsce. Będziemy przeprowadzać z nimi wywiady i na to wszystko potrzebujemy również wsparcia, więc wierzę, że Bóg po prostu poprowadzi nas tak, żebyśmy mogli dać Ci jeszcze więcej wartości. Serdecznie pozdrawiam, do usłyszenia i do zobaczenia.